P K O Bank Polski jest największą instytucją finansową w Polsce i w regionie. Obsługuje dziewięć milionów klientów, którzy używają łącznie niemal osiem milionów kart płatniczych. P K O B P od dziesięciu lat korzysta z technologii i wsparcia specjalistów VMware. Wirtualizacja serwerów oparta o rozwiązanie VMware po raz pierwszy pojawiła się w dwa tysiące siódmym roku. Wdrażano wówczas nową aplikację P K O B P. W ciągu dziesięciu lat zdecydowana większość systemów krytycznych P K O B P została przeniesiona z klastrów Solaris, A X, H P U X na platformę VMware. Obecny poziom wirtualizacji infrastruktury w P K O B P sięga siedemdziesięciu procent.
Wykorzystujemy technologie wirtualizacyjne, ponieważ pozwalają nam na dużo wyższą utylizację serwerów. Po prostu na jednym sprzęcie możemy umieścić dużo więcej systemów operacyjnych, uzyskując lepszy zwrot z inwestycji, lepszą ekonomię inwestycji w sprzęt. Korzystamy również z technologii wirtualizacyjnych, bo pozwalają nam na dużo szybszą instalację systemów operacyjnych, przygotowanie systemów zarówno pod aplikacje produkcyjne, jak i do środowisk testowo-deweloperskich.
Klienci chcą móc korzystać z rozwiązań banku z dowolnego urządzenia w dowolnym czasie i miejscu. Rozwiązanie musi być bezpieczne, szybkie i niezawodne.
Takie rozwiązanie stworzyliśmy i działa ono również z użyciem technologii VMware. Przykładem systemu krytycznego działającego z użyciem środowiska wirtualnego VMware jest I C O, czyli aplikacja mobilna P K O B P pozwalająca na dostęp do konta, sprawdzenie jego stanu lub historii.
W tego typu rozwiązaniach bardzo ważny jest aspekt bezpieczeństwa.
Naszym celem jest przede wszystkim zabezpieczenie środowiska wirtualnego przed coraz częstszymi i bardziej wyrafinowanymi próbami ataków. Rozwiązanie N S X umożliwia uniezależnienie funkcji bezpieczeństwa od fizycznej infrastruktury i włączenie jej w warstwę hypervisora. Pozwala to na budowanie inteligentnych reguł bezpieczeństwa, które przyporządkowane są do wirtualnych obciążeń, niezależnie od fizycznej topologii sieci.
Bank oczekuje osiągnięcia dodatkowych korzyści wynikających z tego wdrożenia, między innymi lepszego zarządzania siecią oraz zapewnienia zgodności z regulacjami.
Pełna wirtualizacja sieci i wejście na poziom programowego jej definiowania to przyszłość.
Technologie VMware'a są z nami od ponad dziesięciu lat, więc wiemy dobrze, że one są stabilne, dostępne, wydajne, nie mamy z nimi kłopotów.